Witamy w kolejnym odcinku na kanale e-maluch. Dzisiaj odbiegniemy troszkę od tematu głównego, czyli od samego e-maluszka, ponieważ chcemy przedstawić Wam, skąd wziął się pomysł stworzenia i konwersji e-malucha. No i przejdziemy trochę do historii, więc w dzisiejszym odcinku...
Przedstawiamy nasze pojazdy elektryczne.
Więc dzisiejszy odcinek dedykowany troszkę dla młodszych naszych fanów i dla ich rodziców przede wszystkim. Trochę historii, bo tak, powiecie, skąd wziął się pomysł e-malucha? No, wariat wymyślił sobie, że zrobi elektryczny samochód i się za to szybko zabrał, ale to nie tak. My tutaj przeszliśmy długą dosyć historię i to jest pierwszy element tej historii. To jest quad, który przerobiliśmy jako pierwszy. To był quad, który był zasilany silnikiem spalinowym. No, problem z tym quadem był taki, że co roku nie chciał odpalić, to znaczy nigdy nie chciał odpalić, zawsze trzeba było wymienić gaźnik, wymienić tłok, wymienić wszystkie rzeczy, jakie w nim były. A on i tak, że tak powiem, cierpliwie stawiał opór. Gdy już odpalił, to nie chciał jechać, więc miał trafić na złom. No i wtedy przyszedł pomysł, żeby przerobić go na pojazd elektryczny. Tak też zrobiliśmy. I co my tutaj mamy w tym naszym elektrycznym quadzie? W elektrycznym quadzie jest zabudowany motor, w obudowie. W środku, w miejscu, gdzie był silnik spalinowy, jest bateria litowo-jonowa, którą też sami skonstruowaliśmy, oraz sterownik, bezpiecznik i w zasadzie to wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby ten quad jeździł. Ten quad w tej chwili już ma tak jak to było kiedyś stacyjkę, ma manetkę przyspieszenia, działa sobie fajnie, ma moc tego silnika. Tutaj ciekawostka. Moc tego silnika to jest tylko 200 W. Czyli jakbyśmy to przeliczyli na konie mechaniczne, no to wychodzi 0,2 kW razy 1,7, no to nie wychodzi nam nawet pół konia mechanicznego. Na tym właśnie polega moim zdaniem genialność napędów elektrycznych, więc w czym rzecz? 0,2 kW, czyli minimalna moc, ale moc, która startuje już od pierwszych obrotów silnika, czyli silnik obraca się z prędkością 10 obrotów na minutę, generowana jest moc 200 W i te 200 W w zupełności napędza nam tego quada. W porównaniu do tego silnika spalinowego, który tu był, on podejrzewam, że miał ze 3 konie mechaniczne, czyli ten silnik jest jakieś 60 razy teoretycznie mniejszy od tego silnika, który tutaj był, a kładzik spisuje się, jak zobaczycie później w dalszej części odcinka, wyśmienicie, przede wszystkim niezawodnie. Niezawodnie, tutaj się nic nie psuje, nie ma się co zepsuć w okresie chyba 3 lat użytkowania go, tak Nikodem?
Jest.
Około 3 lat go użytkujemy. Wymieniliśmy raz baterię na litowo-jonową, ponieważ no, jest efektywniejsza.
I naprawiłem jedną szczotkę z 4 silnika, która się zawiesiła, trzeba było ją odblokować, przetrzeć papierkiem ściernym. I to były przez 3 lata jedyne naprawy, jakie wykonaliśmy w tym kładzie. No, nie licząc tutaj chińskiej mechaniki, która pozostawia wiele do życzenia, ponieważ konstrukcja jest chińska. No ale do tego się nie przyczepiajmy. Troszkę zrobiliśmy tu tuningu, podwyższyliśmy go. Tak wygląda nasz pierwszy projekt elektryczny, który powstał już jakieś 3-4 lata temu, dokładnie nie pamiętam, ale tyle gdzieś jeździ. I sprawuje się niezawodnie. Dzisiaj na kanale e-maluch witamy posiadacza elektrycznego pojazdu. Przedstaw się, gościu.
Mateusz Pawlaczyk.
Mateusz, skład ekipy e-maluch. Opowiedz nam, jaki napęd ta twoja torpeda posiada. Co to jest za napęd?
Napęd na tył.
Napęd na tył. A jakiego rodzaju napęd? Czy tutaj lejemy benzynę? Czy to jest napęd atomowy? Czy jakiego rodzaju to jest napęd?
Elektryczny.
Elektryczny, super. Jak Ci się jeździ tą furą?
Fajnie.
Dobrze, długo już nią jeździsz?
No.
Długo. No dobra. Czyli co, niedługo przesiadasz się na większy, tak? Pojazd elektryczny. Dziękuję Ci bardzo za wywiad. No i po pierwszym projekcie modernizacji naszego quada nadszedł czas, żebyśmy się zmierzyli konstrukcyjnie, czyli zbudowali coś od nowa. I ta trajka to jest projekt, który zbudowaliśmy z Nikodemem całkowicie sami. Zaprojektowaliśmy go może troszkę ołówkiem, troszkę na freestylu, nie w komputerze, ale projekt trajki, który powstał co do śrubki od nowa w naszym warsztacie. Cóż mamy tutaj w tej naszej trajce? Trajka była inspirowana sportem, jaki niedawno powstał w Polsce, czyli drift Trial Bike, tak? Czyli trajeczki, które poruszają się z góry i driftują sobie podczas tej jazdy w dół. My wymyśliliśmy, że no jednak pomimo tego, że tych górek tutaj w Głuszycy mamy dość wiele, to jednak nie ma tak długiej górki, żeby się fajnie pobawić tym driftowaniem, więc stwierdziliśmy, że trzeba tą trajkę napędzić. No więc czym ją napędzić, jak nie silnikiem elektrycznym w warsztacie cudów? Zrobimy tutaj demontaż siedzenia i tutaj fajnie widać, z czego składa się napęd naszej trajki, bo o napędach elektrycznych przede wszystkim mówimy. Więc znowu mamy silnik elektryczny o mocy tylko 500 W, co jest tutaj dość istotne. Zobaczycie, co te 500 W wyprawia w rzeczywistości. Nikodem Wam zaraz pokaże. Przełożenie napędu około 1 do 8 na sztywną oś. No bo wiadomo, mamy driftować, więc oś musi być sztywna. Dalej przewodem dość grubym jedziemy do sterownika. Sterownik pozwala nam regulować obrotami naszego silnika. No i sterownik zasilany jest dwoma bateriami. Tutaj mamy akurat układ 24 V, bo taki sterownik i silnik, taki komplet kupiliśmy. Powiem szczerze, że to wyższe napięcie jednak korzystnie wpływa na dynamikę tego napędu i na osiągi. Im wyższe napięcie, wiadomo, w układzie, tym mniejsze prądy płyną nam w obwodzie do silnika, ale generowana jest większa moc. I tutaj te 24 V naprawdę bardzo fajnie się spisują. No i oprócz tego jest rama, którą zaprojektowaliśmy tu z Nikodemem, robiliśmy przymiarki na żywo, koło wykorzystane wraz z widelcem i z pozostałym osprzętem od roweru. Do tego dorobiliśmy całą ramę, siedzenie, które jest amortyzowane na dwóch amortyzatorach, trajeczka zacna, też już jeździmy nią, Nikodem, ile? Też koło 3 lat niepełnych, tak?
No, gdzieś tak będzie, no.
No tutaj awarii było, przyznam szczerze, chyba takich najwięcej tego typu, że tak, na koła stosujemy nakładki, z tego względu, że no jednak pół KW na pewno nie spaliłoby nam gumy, bo byłyby to za duże przyczepności, więc żeby się powygłupiać, na koła nakładamy nakładeczki. Początkowo były to nakładeczki z rury PCV, ale jako że tej rury teraz nie ma w sprzedaży, ciężko ją zdobyć, no to wymyśliliśmy, że będą to blaszane nakładki, bardzo trwałe, <laughs> nieśmiertelne wręcz, ale te nakładeczki też czasem spadają, coś się z nimi dzieje, więc to są takie defekty, które tu występują. No i kolejnym chyba jakimś jedynym defektem, który nam się przydarzył, to było to, że urwało się siedzenie, ponieważ tutaj Nikodem woził wszystkich dookoła na tej trajce, jeździli po trzech, po czterech, <laughs> więc siedzenie się urwało. Widać tutaj, że było spawane. Początkowo było to aluminiowe zrobione, teraz jest ze stali, nieśmiertelne.
I to wszystkie awarie, jakie nam się w naszej trajce przydarzyły. No i kolejny projekt, który widać, że jest po prostu nie do zdarcia, tak? Ten napęd elektryczny nie generuje żadnych usterek. To kierowało nas do tego, że należałoby zrobić takie auto, ponieważ będziemy mieli auto, które będzie służyć do jeżdżenia, a nie do naprawiania, bo po tych dwóch projektach w porównaniu z silnikiem spalinowym widać, że w napędzie elektrycznym, jeżeli nie dodamy do tego mega wypasów jakichś typu telewizory i czujniki nie wiadomo czego, to ten napęd naprawdę nie ma się jak zepsuć, nie ma się jak zepsuć, nie ma się co tu zepsuć, prawda, Nikodem? Zgadzasz się ze mną?
Tak.
Zgadza się, ponieważ wsiadamy, jedziemy, ładujemy akumulator i z tego jest zabawa i przemieszczamy się w dobrych pieniądzach, nic tu nie trzeba cudować. No, jedynym upgrade'em, jakim powinniśmy tutaj zrobić, Nikodem, to jest co? Prawdopodobnie, chociaż tobie to zbytnio nie jest potrzebne, to są hamulce, bo hamuje <laughs> nasza trajka tylko na przednie koło. To są hamulce wykorzystane z rowera. No nie są one za efektywne, ale no, projekt służy do tego, żeby się pobawić, a nie do tego, żeby się poruszać po drogach publicznych, prawda? Więc może kiedyś zrobimy tutaj jakieś tarcze, hamulce hydrauliczne i tak dalej. To już zależy od inwencji młodych konstruktorów tutaj z naszego warsztatu cudów.
Kochani, zachęcamy do budowy pojazdów elektrycznych, bo pojazdy elektryczne to nie są tylko deski elektryczne, to nie są rowery elektryczne. Zobaczcie sami, to są quady, które świetnie się spisują. Drift Trial Bike, czyli nasza trajka, która robi furorę tutaj w Głuszycy. Takie pojazdy można sobie zbudować samemu. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie konstrukcji, odnośnie materiałów, jakie użyliśmy, śmiało możecie zadawać pytania w komentarzach. Pomożemy. I myślę, że jest to najlepsza forma do ćwiczenia tego, żeby w końcu przejść na wyższy level, wyższy etap, czyli tworzenie coraz większych pojazdów elektrycznych, taki jak nasz elektryczny maluch, który już niedługo, mam nadzieję, wyjedzie na drogi.
Zadawajcie pytania w komentarzach odnośnie naszych pojazdów albo malucha. Zrobimy odcinek Q&A ze wszystkich pytań, jak się ich dużo uzbiera.